Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to potęga o wykładniku wymiernym. Dla dowolnej liczby a większej od 0 i liczby naturalnej n większej od 1 przyjmuje się, że a do 1 przez n to jest to samo co pierwiastek n-tego stopnia z a. Tak? I dla dowolnej liczby a większej od 0, czyli liczby naturalnej n większej od 1 i liczby całkowitej m, przyjmujemy, że a do m przez n to jest pierwiastek z n-tego stopnia z a do potęgi m. Dla potęg wymiernych zachodzą następujące własności. Jeżeli mnożymy liczby, to potęgi dodajemy. Jeżeli dzielimy liczby, to potęgi odejmujemy. Jeżeli mamy nawias, to nawias zastępujemy mnożeniem i potęgi mnożymy. Jeżeli mamy dwie liczby różne do tej samej potęgi, możemy wrzucić sobie je w nawias i dać nawias do tej potęgi. I jeżeli dzielimy dwie różne liczby, które są do tej samej potęgi, to też możemy najpierw podzielić, a później podnieść do potęgi. Po prostu to jest zamienianie pierwiastków na potęgi. I tak na przykład pierwiastek drugiego stopnia to jest 2 do 1 drugiej, tak z pierwszego wzoru. Pierwiastek trzeciego z trójki to 3 do 1 drugiej. A pierwiastek trzeciego stopnia na przykład z 4 to będzie 4 do 1 trzeciej. Jaki stopień pierwiastka, taka liczba w mianowniku naszej potęgi. A jeżeli będziemy mieć pierwiastek trzeciego stopnia, nie wiem, z 4 do potęgi drugiej, to wtedy potęga idzie do licznika, a stopień pierwiastka do mianownika i mamy 2 trzecie. Przejdźmy zatem do zadań. Zapisz liczbę w postaci a do x, gdzie a należy do naturalnych, a x należy do wymiernych. A, trzecie a, pierwiastek czwartego stopnia z 5 do 1 drugiej. No to jest, naszym a tutaj jest piątka, czyli będziemy mieć 5 do 1 druga idzie w mianownik, w licznik, Boże, a w mianownik idzie czwórka. No a to jest 5 do 1 drugiej. Dzielenie zamieniamy na mnożenie, odwracamy ten drugi, czyli 5 do 1 ósmej. Podpunkt B. Pierwiastek z 5 do potęgi trzeciej. No to mamy 5 do 1 drugiej i do trzeciej. Teraz potęgi się mnożą z naszych własności, czyli mamy 5 do 3 drugich. Przykład C.
Pierwiastek trzeciego stopnia z 3 podzielone przez pierwiastek czwartego stopnia z 3. Czyli mamy 3 do potęgi 1 trzeciej podzielone przez 3 do potęgi 1 czwartej, tak? Czwarty stopień pierwiastka 1 czwarta, trzeci stopień to 1 trzecia. Jak dzielimy potęgi, odejmujemy. 1 trzecia minus 1 czwarta. Skoro odejmowanie ułamków, to trzeba sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem będzie dwunastka. 12 przez 3, 4, 4 razy 1, 4, 12 przez 4, 3, 3 razy 1, 3, czyli mamy 3 do 1 dwunastej. Przykład D. Pierwiastek trzeciego stopnia z 3 razy pierwiastek drugiego stopnia z 3. Trzeciego stopnia, czyli 3 do 1 trzeciej. Drugiego stopnia, czyli 3 do 1 drugiej. Jak mnożymy, to potęgi dodajemy. Wspólny mianownik to 6, 6 przez 3 to 2, 2 razy 1, 2, 6 przez 2 to 3, 3 razy 1 to 3, czyli będzie 3 do 5 szóstych. Tak żebyśmy dobrze było widzieć zadania cały czas. Tylko sobie przesuniemy je. Gdzieś tu może na bok. O. Teraz D to E. 2 do 1 drugiej razy 4 do 3 drugich podzielone przez 8 do 2 trzecich. Wszystko trzeba zamienić sobie na potęgę tej samej liczby. U nas zrobimy, że będzie to dwójka. Czyli mamy 2 do 1 drugiej 4, to jest 2 do potęgi drugiej. I jeszcze do naszych 3 drugich. 8 to jest 2 do potęgi trzeciej i jeszcze do 2 trzecich. Tutaj te dwójki się skrócą, te trójki też. Czyli mamy 2 do 1 drugiej razy 2 do trzeciej podzielone przez 2 do drugiej. Jak mnożymy potęgi dodajemy, więc będzie 2 do 3 i 1 druga podzielone przez 2 do drugiej. Jak dzielimy potęgi odejmujemy 3 i 1 druga odjąć 2, mamy 1 i 1 drugą. Zamieniamy na niewłaściwy ułamek, czyli mamy 3 do 3 drugich. No to teraz przykład F. 2 podzielone przez 8 do 2 trzecich. Znowu ósemkę zamienimy na potęgę liczby 2, czyli to jest 2 do trzeciej i do 2 trzecich. Trójki się skrócą, czyli mamy 2 podzielone przez 2 do drugiej. Tu jest schowana jedynka, jak dzielimy potęgi odejmujemy 1 odjąć 2, czyli 2 do minus pierwszej. F, G.
3 do 1 ósmej razy 12 do 3 czwartych podzielone przez pierwiastek z 8. Czyli mamy 3 do 1 ósmej razy 12 to 4 razy 3 do 3 czwartych. 8, pierwiastek z 8 to 8 do 1 drugiej. Czyli mamy 3 do 1 ósmej razy 4 razy 3 do 3 czwartych. Ósemkę zamieniamy na potęgę liczby 2, czyli mamy 2 do trzeciej i do 1 drugiej. Równa się dalej. 3 do 1 ósmej razy, to sobie rozbijemy na 2, czyli mamy 4 do 3 czwartych razy 3 do 3 czwartych, tak z własności tej, gdzie mamy a razy b do x tej, to jest a do x tej razy b do x tej. Teraz tu z własności, że mamy nawias mnożymy, czyli mamy 2 do 3 drugich. Teraz sobie zmienimy kolejność, tak żeby trójki były koło siebie, czyli mamy 3 do 1 ósmej razy 3 do 3 czwartych, tak, bo mnożenie jest przemienne. Czwórkę zamienimy na potęgę liczby 2, czyli będzie 2 do drugiej i do 3 czwartych podzielone przez 2 do 3 drugich. Czyli mamy tak 3 do 1 ósmej razy 3 do 3 czwartych razy 2. Tu mnożymy, skrócimy przez 2, czyli do 3 drugich podzielone przez 2 do 3 drugich. No to tu mnożymy, potęgi dodajemy, czyli jest 3 do 1 ósmej plus 3 czwarte, czyli 1 ósma plus 8 przez 4 jest 2, 2 razy 3, 6 razy, tutaj dzielimy, potęgi odejmujemy, 3 drugie minus 3 drugie będzie 2 do zerowej. Czyli to jest 3 do 7 ósmych razy 1, czyli 3 do 7 ósmych. Jak widać, to było już tu dłuższe i skomplikowane. To są jednak już takie trudniejsze przykłady, gdzie tych potęg jest dużo, dużo własności, z których trzeba skorzystać w obliczeniu jednego działania. I zostało nam jeszcze z tego zadania H.
To może tutaj gdzieś na górze OH. 3 do 1 drugiej razy 9 do 1 trzeciej razy pierwiastek z 3. No to jest 3 do 1 drugiej, dziewiątkę na potęgę liczby 3, czyli 3 do trzeciej i do 1 trzeciej i 3 do 1 drugiej pierwiastek na potęgę. Czyli mamy 3 do 1 drugiej razy. 3 razy 1 trzecia, no to jest 1, czyli 3 będzie po prostu razy 3 do 1 drugiej. I potęgi dodajemy, mamy 1 druga plus 1 to 1, 1 druga plus 1 druga, no to 2. 3 do drugiej, aha, w postaci potęgi, czyli tak zostawiamy. To by było zadanie trzecie. Jeszcze zadanie, zostało nam jeszcze zadanie czwarte. To gdzieś tutaj z boku tylko się przeniesiemy, bo to sobie zmażemy, się nam nałożyło. Dobra, czwarte. A. 9 do 3 drugich. Mamy obliczyć. No to jest 9, to można zamienić, że to jest 3 do potęgi drugiej i do 3 drugich. Jak nawias, to potęgi mnożymy. Możemy skrócić sobie, mamy 3 do trzeciej, a to jest 27. B. 125 do 2 trzecich. To mamy 5 do potęgi trzeciej i do 2 trzecich. Jak nawias to potęgi mnożymy. Mnożymy, to skracić sobie możemy. Mamy 5 do drugiej, a to jest 25. C. 16 do 3 czwartych. No to mamy 16, to jest 4 do potęgi drugiej i do 3 czwartych. Możemy sobie pomnożyć potęgi. To jest 4 do 3 drugich. Teraz 4 to jest 2 do potęgi drugiej. Znowu możemy sobie skrócić. Dostajemy 2 do trzeciej, a to jest 8.
Tak, to może teraz E. 27 do minus 2 trzecich. To będzie 3 do 27 to jest 3 do potęgi trzeciej i do minus 2 trzecich. Dzielimy, nawias to potęgi mnożymy. Znowu możemy skrócić, mamy 3 do minus drugiej, 3 do drugiej to 9, minus nam odwraca, więc mamy 1 dziewiątą. Teraz sobie zrobimy przykład H, bo te są już wszystkie podobne. 8 do 2 trzecich. Czyli mamy 2 do drugiej razy 8, to jest 2 do trzeciej i do 2 trzecich. Mnożymy, potęgi się skracają, czyli jest 2 do drugiej razy 2 do drugiej, to jest 2 do czwartej, 2 razy 2, 4 razy 2, 8 razy 2, 16. To teraz może przykład to było H, to I, jeszcze sobie zrobimy 5 do trzeciej razy 125 do minus 1 trzeciej. To jest 5 do trzeciej, to zostawiamy, a 125 to jest też 5 do trzeciej. 5 razy 5, 25 razy 5, 125 i do minus 1 trzeciej. Znowu jak mamy nawias, to mnożymy i możemy sobie skrócić. Czyli mamy 5 do trzeciej razy 5 do minus pierwszej. Jak mnożymy potęgi, dodajemy, mamy 5 do drugiej, no bo 3 dodać minus 1 to 2, a to jest 25. No i może przykład ostatni, czyli L. 144 do minus 0,5. Minus 0,5 no to minus 1 druga. Teraz 144 to jest 12 do potęgi drugiej i do minus 1 drugiej. Znowu nam się skraca, czyli mamy 12 do minus pierwszej, a to jest 1 dwunasta. Jak widać, żeby umieć te potęgi, trzeba umieć własności. Jak nie wiemy, kiedy potęgi dodajemy, kiedy odejmujemy i tak dalej, to tych działań nie zrobimy. Do tego musimy dosyć dobrze operować na zwykłych potęgach liczb, czyli wiedzieć, że 125 to jest 5 do trzeciej, 9 to 3 do drugiej, 16 to 4 do drugiej, 27 to 3 do trzeciej, tak? Czyli na potęgach całkowitych trzeba umieć pierwsze operować, żeby móc robić działania na potęgach wymiernych. Do tego należy pamiętać, że potęga wymierna to są pierwiastki. Którego stopnia pierwiastek, taki mianownik w potędze. Licznik mówi nam, do której potęgi była podniesiona liczba pod pierwiastkiem. Tyle jeżeli chodzi o potęgi wymierne. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.